Milczały media, milczała też Anna Komorowska, do której o pomoc zwróciła się pani Natalia Arnal. Oto, co dziś nam powiedziała.
Ja ruszałam na, na zielonych światłach i nagle e, zobaczyłam dwie pędzące limuzyny e, czarne, nieoznakowane, bez jakichkolwiek e, sygnałów dźwiękowych czy świetlnych. Ja byłam troszkę przerażona, ponieważ nigdy w życiu, jak jeżdżę prawie dwadzieścia lat, nie widziałam takiej sytuacji. Myślałam, że albo kręcą film sensacyjny, albo to jest pościg mafii. Także byłam prawie zepchnięta na przeciwległy pas. Tych aut w ogóle tam nie powinno być. Złamali kilka przepisów drogowych, ponieważ oni z, z pasa dla skręcających w prawo pojechali na wprost i wepchnęli mi się w bardzo taki nieelegancki, mówiąc delikatnie, sposób. Wepchali mi się przed, przed maskę, doprowadzając do kolizji. Jechały na mnie dwa wielkie auta. Po wypadku szukałam wszędzie pomocy, ponieważ byłam, że tak powiem, zakrzyczana przez, troszkę przez policję, przez B O R i no, szukałam tej pomocy. Napisałam list do pani prezydentowej. Niestety nie dostałam żadnej odpowiedzi, po czym napisałam list otwarty do prezydenta Komorowskiego. Też zostało to bez odzewu, także no, musiałam działać w zasadzie na własną rękę i musiałam znaleźć dobrego adwokata, żeby się po prostu z tego wybronić.